Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką.
Witam wszystkich w imieniu firmy Multigraf, która posiada mieszalnię farb offsetowych, czyli dla poligrafii, i duże doświadczenie wieloletnie w mieszaniu farb na użytek druku. Film jest przeznaczony przede wszystkim dla tych, którzy w jakiś sposób mają styczność z poligrafią, ale także dla tych, którzy chcieliby mieć wiedzę na temat barwy. Mamy październik i z okna naszego budynku widzimy drzewa, które powoli przebarwiają się, będą coraz bardziej kolorowe i takie barwy nie wszyscy mogą jednak dostrzec. I dlatego pierwsza sprawa to, czy nasze oczy poprawnie widzą barwę. Aby się o tym przekonać, przygotowałem test. Proszę sobie przygotować długopis i kartkę i będziemy test ten rozwiązywać. Test na poprawność widzenia barwy. I piszemy jeden oraz cyfrę, jaką tutaj widzimy. Dalej piszemy dwa i cyfrę trzy i co tutaj mamy? cztery i też cyfrę. A może nie jest to cyfra, a może tutaj jest narysowany, nie wiem, słoń. To co widzimy? pięć i co tutaj jest na tym obrazku? Dalej sześć, siedem, a tutaj osiem, dziewięć i ostatnia kartka dziesięć. Co tutaj mamy?
Jak jest już wszystko zapisane, to na koniec filmu powiem, jakie jest rozwiązanie tej zagadki testów na poprawność widzenia barwy. Zastanówmy się nad tym, w jaki sposób my widzimy barwę. Tutaj mamy paletę, która jest biała. Światło odbija się od tego przedmiotu i dochodzi do naszego oka. Jak wygląda jednak światło? Czy światło jest też białe? Przy pomocy pryzmatu możemy przekonać się, że światło nie jest białe, lecz jest złożeniem różnych barw. Mamy taką oto tęczę. Tak jak w naturze, tak i teraz nastąpiło rozszczepienie światła na różne długości fal. Nasze oko widzi barwę dlatego, że docierają do niego fale o odpowiedniej długości, a ta z kolei wzbudza u nas poczucie barwy. Barwa nie istnieje. Istnieją fale o odpowiedniej długości. Barwa jest jakimś mm, fizjologicznym odpowiednikiem, reakcją na te właśnie fale. Dla zrozumienia, jak widzimy barwę, narysowałem taki schemat. Tu jest przedmiot, który jest oświetlany wiązką światła słonecznego, która odbija się i przechodzi poprzez soczewkę naszego oka. Na początku linii falistych widać strzałkę, która mówi nam o kierunku poruszania się promieni światła. Również widzimy, że nie są to linie proste, ale falujące. W ten sposób zobrazowane zostało zjawisko falowej właściwości światła. Więc można powiedzieć, że światło ma te cechy fali, a zatem odpowiednią długość. I umówmy się, że tutaj mamy fale najdłuższe, już poza zakresem naszego widzenia, a tu z kolei najkrótsze, które również nie widzimy. A zatem przestrzeń, którą potrafimy wzrokowo odróżnić, to są te właśnie fale pomiędzy.
Wiązka światła słonecznego zawiera różne fale o różnych barwach, czyli wywołujące różne wrażenia barwne w naszym oku. I zacznijmy od czerwieni. To jest fala najdłuższa, jaką jeszcze widzimy. Potem mamy krótszą pomarańczową, następnie żółtą, zieloną, niebieską, granatową i fioletową, czy też bardziej indygo. Żeby sobie tak po kolei zapamiętać te kolory tęczy, gdzieś spotkałem się z takim mnemotechnicznym zwrotem. Czemu patrzysz, żabko zielona, na głupiego fanfarona? Pierwsze te litery oznaczają kolory. Tutaj natomiast mamy promienie, które nie widzimy. Promienie dłuższe niż promienie koloru czerwonego, czyli promienie infrared, I R. Odczuwamy je jako ciepło. Możemy je widzieć przy pomocy noktowizorów czy kamer termicznych. Tutaj mamy natomiast światło powyżej fioletowego, ultrafiolet, U V. No to teraz zastanówmy się, jak widzimy kolor na przykład czerwony. Ta gaśnica tutaj stojąca ma kolor czerwony, a wąż jakiego jest koloru? Na tym rysunku możemy zobaczyć, jeżeli mamy tu przedmiot i on pochłonie wszystkie te promieniowania w zakresie widzialnym poza czerwonym, to do naszego oka dojdzie promień taki, który wywołuje wrażenie czerwieni. Jeżeli natomiast do naszego oka nic nie dojdzie, wszystkie zostaną promienie pochłonięte, wówczas będziemy mieli wrażenie czerni. Czyli czerń, jak widzimy, nie jest barwą, lecz jej brakiem.
Taka czarna dziura w kosmosie, dlatego jest czarna, ponieważ pochłania całe światło. Jeżeli natomiast do naszego oka przyjdą wszystkie te fale, wówczas widzimy to światło jako białe. A teraz pora na rozwiązanie naszego testu związanego z widzeniem kolorów. Strona pierwsza, cyfry jeden, dwa. Strona druga, cyfra osiem. Strona trzecia, cyfry pięć, siedem. Strona czwarta, cyfra dwa. Strona piąta, cyfra dziewięć, siedem. Strona szósta, cyfra pięć. Strona siódma, cyfra siedem, trzy. Strona ósma, brak cyfr i zupełnie nie ma żadnych sensownych grafik. Podobnie strona dziewięć. I strona dziesięć, cyfry dziewięć, sześć. Gdybyśmy sobie powiedzieli, że ta ściana za mną o skończonym wymiarze stanowi zbiór wszystkich możliwych długości fal elektromagnetycznych, to mały okrąg narysowany na tej ścianie obrazowałby przestrzeń fal widzialnych dla naszego oka. Dzisiaj mówiliśmy o tej przestrzeni. Następne odcinki to pokazanie, w jaki sposób poligrafia stara się odzwierciedlić te nasze widzenie barwy, tą rzeczywistość, którą doświadczamy, patrząc na kwiatek, zachodzące słońce, morze, trawę, na ten wielobarwny, piękny świat. Jak poligrafia sobie z tym daje radę, żeby również dostarczyć nam wrażeń barwnych zbliżonych do rzeczywistości, a nie jest to łatwe.